Cześć, witajcie, z tej strony Kuba1qba. Mamy dzisiaj piękną pogodę, jest majówka. A tak w zasadzie to dla Was już nie jest, ponieważ oglądacie ten materiał po majówce. A skoro mamy majówkę, to znaczy, że sezon na wszelkiego rodzaju prace, czy to w ogrodzie, czy też gdzieś na działce, możemy uznać za całkowicie rozpoczęty. Dlatego też ja dzisiaj również jestem na działce, ale nie po to, aby odpoczywać, a po to, aby nagrywać dla Was kolejne chińskie gadżety. A tak w zasadzie to chińskie elektronarzędzia z łowcychin.pl. Pod poprzednim materiałem z chińskimi elektronarzędziami pisaliście, że bardzo Wam się ten odcinek podoba. Łowcy Chin Was wysłuchali i postanowili wysłać mi dla Was kolejne elektronarzędzia. Dlatego teraz bez przedłużania zobaczcie, co na dzisiejszy odcinek mamy.
Pierwsze narzędzie jest to pistolet natryskowy. Bez akumulatorów kosztuje on śmieszne 144 zł i prezentuje się całkiem nieźle. Chińczycy twierdzą, że mamy tutaj silnik 1500 W, który generuje nam 30 tysięcy obrotów na minutę, gwarantując maksymalny przepływ farby na poziomie 1200 ml na minutę. Możecie teraz powiedzieć, że są to wartości wyssane z palca, tak, ja też tak uważam, ale w dzisiejszych czasach wszyscy producenci robią nas w balona, więc Chińczycy również. Specyfikacja natomiast nie jest tu istotna, istotne jest to, jak to działa, a działa to całkiem spoko, do czego za chwilę przejdziemy. Ale zanim to zrobimy, to muszę wam powiedzieć, że w zestawie do urządzenia otrzymujemy trzy dysze w różnych rozmiarach. Są one różnych kolorów, więc łatwo je rozróżnić. Ja do testu założyłem tę największą. Nie bez powodu powiedziałem wam, że urządzenie kosztuje 144 zł bez akumulatorów, a to dlatego, że w tym momencie możemy je kupić jedynie w takiej konfiguracji. Mi udało wyrwać się wersję, gdzie były w zestawie dwa akumulatory, ale ta opcja niestety jest obecnie niedostępna i akumulatory trzeba dokupić osobno. A jakie akumulatory trzeba dokupić? Oczywiście takie same jak w przypadku większości elektronarzędzi od DrillPro oraz Violeworks. Są to zwykłe akumulatory od Makity, które możecie kupić w każdym budowlanym. Oczywiście te z Bangguda są sporo tańsze i niektóre z nich również mają imponujące pojemności. O akumulatorach tych mówiłem sporo w poprzednim odcinku z testem elektronarzędzi DrillPro i puszczę wam ten fragment jeszcze raz, tam ładnie to powiedziałem.
No i tutaj generalnie są dwa akumulatory. Zestaw z dwoma akumulatorami kosztuje około 206 zł, z jednym 190, natomiast bez tych akumulatorów około 160 zł. I tak jak mówiłem, te akumulatory są to kopie Makity, może nie dosłowne, ale złącze pasuje, tylko te oznaczenie nam się trochę nie zgadza. Specyfikację również napięcia mam podane jako 88 VF, czyli generalnie przypuszczam, że nic wam to nie mówi. Mi na początku również, ponieważ jest to taki chamski trik marketingowy, tu żadnych 88 V nie ma, to jest po prostu jakaś ich nazwa tego akumulatora. Tam w środku, słuchajcie, jest 5 ogniw litowo-jonowych, to jest pakiet 5S1P, więc znamionowo będzie to 18,5 V, czyli przy maksymalnym naładowaniu tam powinno wychodzić powyżej 20. Zerknijmy teraz na zasilacz, co oni tutaj nam dali. No dokładnie się zgadza, 21 V, także to nie jest żadne 88, a 18,5. I to by się zgadzało, ponieważ akumulatory Makity również mają 18 V, więc jest pełna kompatybilność, a to oznaczenie jest dość głupie i wprowadza w błąd. Jak już jesteśmy przy akumulatorach, to zobaczcie, mają one wskaźnik naładowania, to jest bardzo fajne. Tak jak już przed chwilą widzieliście, ładujemy je zwykłym zasilaczem, nie ma tu żadnej stacji szybkiego ładowania, no chyba że od Makity, bo tak jak mówiłem, jest kompatybilność, no ale w zestawie dostajemy tylko coś takiego i podłączamy to tutaj.
Na tamtym filmie pokazywałem wam te mniejsze akumulatorki z Bangguda, ale do niektórych elektronarzędzi w zestawie otrzymujemy jeszcze dwa razy większe pakiety, czyli 5S2P. I na tych dwóch typach akumulatorów dzisiejsze testy będziemy właśnie przeprowadzać. Ja pistolet przetestowałem na farbie wodnej, która nie była stricte dedykowana do malowania natryskowego. Mimo to po lekkim rozcieńczeniu dawała radę. Urządzenie posiada standardowo Mam regulację kąta natrysku. Możemy robić to pionowo, poziomo lub punktowo. Kąt ustawiamy przekręcając nasadkę na dyszy, jak w standardowym pistolecie do malowania. Zapowiadało się fajnie i malowanie domku przebiegało całkiem sprawnie, dopóki nie rozładował się akumulator. Na początku test przeprowadzałem na tym mniejszym akumulatorze, a to przez fakt, że pistolet sam w sobie już trochę waży i po założeniu tego dużego akumulatora i zalaniu farby do pełna, urządzenie robi się naprawdę ciężkie. Ale do rzeczy. Mniejszy akumulator wystarczył na wypsikanie ponad 2/3 zbiornika, trochę farby w nim zostało. Duży akumulator wystarczył natomiast na dwa razy dłużej, ponieważ jest on przynajmniej w teorii dwa razy większy, a to za sprawą dwóch rzędów ogniw. No i to by się nawet zgadzało, bo średnio faktycznie te akumulatory wystarczają na dwa razy dłużej niż te mniejsze. I to nie tylko na tym pistolecie, ale na wszystkich elektronarzędziach. Żeby malować tutaj bez przerw potrzebowalibyśmy ze 3 lub 4 tych większych akumulatorów, czyli po prostu jak jeden się rozładuje, podłączamy go do ładowania i bierzemy kolejny i tak dalej. U mnie zdało to egzamin i używałem tutaj tylko 4 akumulatorów, z czego jeden był ten mniejszy, a 3 były duże. Dzięki temu mogłem malować bez żadnych przerw, no chyba że na uzupełnienie farby w zbiorniku, albo czyszczenie dyszy, ale o tym powiem jeszcze za chwilę. Jak na chińskie akusy uważam ten wynik za akceptowalny. Oczywiście, gdyby użyć tu oryginalnych akumulatorów Makity, można by już liczyć na cuda, ale ceny tych akumulatorów są spore. Minusem urządzenia jest jego faktyczna moc. Tutaj przytoczę wam takie porównanie, ponieważ do malowania używaliśmy również agregatu marki Bas Polska. Jest to agregat zasilany z sieci, który kosztuje około 300 zł. Tym urządzeniem malowanie szło sporo sprawniej, poza sprawą większej mocy i zdecydowanie większego przepływu farby. Niestety urządzenie to nie było aż tak mobilne jak nasz Chińczyk, ponieważ jest zdecydowanie większe i przede wszystkim jest na kablu. Teraz ktoś powie, że nie ma co porównywać elektronarzędzi akumulatorowych do tych zasilanych z sieci. No i coś w tym jest jednak, że obecnie elektronarzędzia akumulatorowe coraz bardziej dążą do tego, aby dorównywać tym sieciowym. Więc myślę, że o takie porównanie mogłem się tutaj pokusić. A z dodatkowych rzeczy to fakt, że mimo zastosowania tutaj największej dyszy, dość często się ona zapychała. Trzeba było ją rozkręcać i myć. Na szczęście samo odkręcenie jej jest banalnie proste. Robimy to bardzo szybko i sprawnie, więc nie był to żaden problem. Przypuszczam, że zapychanie się było kwestią gęstości farby, ponieważ pistolet Bas Polska zapychał się równie często. Podsumowując, domek na działce spokojnie tym pomalujecie, ale za tak niską cenę nie liczcie na cuda. Kolejny produkt, który testowaliśmy, jest to podkaszarka DrillPro, działająca na dokładnie te same akumulatory co nasz pistolet. W zestawie do podkaszarki otrzymujemy dwa te większe akumulatory. I jeśli chodzi o to, ile musicie za taki zestaw zapłacić, to szczerze nie powiem wam tutaj nic konkretnego, ponieważ te ceny się mocno zmieniają i zależą właśnie od ilości akumulatorów oraz aktualnej promocji. Więc po prostu, aby sprawdzić aktualną cenę, zaglądajcie do opisu. Jeśli chodzi o specyfikację, to jej również wam tutaj nie będę już podawał, bo po poprzednim produkcie, tak jak sami słyszeliście, jest ona totalnie niemiarodajna. W zestawie do podkaszarki otrzymujemy trzy różne ostrza, o czym powiem za chwilę, ale najpierw chciałem wam uświadomić, że my tym testem wystawiliśmy to urządzenie na naprawdę bardzo trudną próbę. Trawa na działce była bardzo duża, ani razu w tym roku jeszcze jej nie kosiliśmy. Produkt ten absolutnie nie jest dedykowany do koszenia tak dużej trawy i to na tak dużym obszarze, więc można powiedzieć, że warunki nasza podkaszarka miała hardkorowe. A sam test zaczęliśmy od ostrza plastikowego, które radziło sobie wyjątkowo dobrze. Serio, jak na takie maleństwo byłem pełen podziwu. Natomiast minusem był fakt, że ostrze przez swoją bardzo małą wagę nie dawało sobie rady z jakimiś tam większymi chwastami o grubszych łodygach. Trawę jednak kosiło bez problemu i to wcale nie małą trawę. Takich ostrzy w zestawie otrzymujemy kilka, więc nawet gdybyśmy je złamali na jakimś kamieniu, to mamy zapas. Następnie mamy tutaj ostrze metalowe. Takie ostrza w zestawie są dwa.
Jeśli chodzi o test, to zauważyłem tutaj dużą poprawę względem ostrza plastikowego. Przez większą wagę nawet większe chwasty i mlecze nie zatrzymywały go i szło to po prostu sprawniej. Spadków mocy przez większą wagę ostrza nie zaobserwowałem. Jako trzecie rozwiązanie mamy tutaj ostrze tarczowe i ono w naszych testach poradziło sobie moim zdaniem najgorzej. Trawa bardzo się w nie plątała, momentami zapychała się między właśnie tym ostrzem a osłoną ochronną. Prawdopodobnie gdyby zdjąć tę osłonkę, problem by zniknął. Tylko że ja byłbym wtedy cały w trawie, więc może i wygląda to fajnie, ale do takiej trawy jak tutaj jest to już przerost formy nad treścią. Co do czasu pracy na akumulatorze, to powiedziałbym, że jest nawet bardzo dobrze. Zobaczcie, to wszystko wykosiłem na jednym akusie. Urządzenie jest bardzo oszczędne, jeśli chodzi o pobór prądu. Ale czekajcie, czy wy uważacie, że skoszona trawa powinna wyglądać w taki sposób? No oczywiście, że nie! Dlatego tak czy siak po zakończonych testach musiał tutaj wjechać większy sprzęt. Podsumowując, podkaszarka ta sprawdzi się idealnie do małych podwórek, które bez problemu skosicie nawet na jednym ładowaniu. Będzie ona również pomocna gdzieś pod krzakami czy między drzewami, gdzie po prostu kosiarka nie ma jak wjechać. Natomiast jeśli chodzi o taką większą trawę i większe działki, no to tak jak wspomniałem, może być to tylko dodatek do kosiarki, bo koszenie tak dużych przestrzeni tym urządzeniem jest totalnie bez sensu. A no i jeszcze muszę wam dodać, że do podkaszarki tej możecie dokupić takie kółka, które sprawią, że trawa w każdym miejscu będzie skoszona na tą samą długość. Jak to się sprawdzi, tego nie wiem, ale mówię wam, że taka opcja jest. Trzecie urządzenie jest to wiertarko-wkrętarka, która kosztuje zaledwie 137 zł i dostajemy do niej dwa te mniejsze akumulatory. Akusy te jednakże o dziwo mają inne złącze i nie są kompatybilne z Makitą. Jest to pierwszy produkt od DrillPro, który dla was testuję i posiada on inne akumulatory, a tak w zasadzie to inne złącze, bo same akumulatory i ich pojemność są te same, a nawet ładowarka jest ta sama. Trochę to smutne, ale pewnie producent miał tu jakieś powody do takiego zastosowania. Nie będziemy jednak snuć teorii, tylko sprawdzimy, jak ta wkrętarka działa, bo działa serio dobrze. Porównując ją do mojej wkrętarki, której zazwyczaj używam, moc jest dużo większa i na drugim biegu nie ma szans, aby zatrzymać ją ręką. Moją da się zatrzymać, zarówno na pierwszym, jak i drugim biegu, więc no. Wkrętarka ta posiada oczywiście sprzęgło i diodę doświetlającą. Jest także poziomica, to jest akurat fajne rozwiązanie moim zdaniem na plus. Znalazł się tu również udar, więc możemy tym wiercić w betonie. Mimo to zaczęliśmy jednak od testu wkręcania i wykręcania wkrętów i muszę wam powiedzieć, że jest po prostu bajka. Moc jest duża, sprzęgło działa świetnie, da się tym naprawdę dużo przykręcić. Jeśli chodzi o wspomniane wiercenie w betonie, to oczywiście to sprawdziłem i muszę wam powiedzieć, że tu już bez szału. Nawet z tym udarem wiercenie w betonie to już jest zadanie mijające się z celem. Trochę lepiej jest z kostką brukową, ale również wiercenie w niej tym urządzeniem do przyjemnych nie należy. Dobrze jest natomiast, jeśli chodzi o cegłę. Tu na luzie da się coś wywiercić i to już na plus. Jeśli chodzi o czas pracy tego urządzenia na akumulatorach, jest bardzo dobrze. Podczas testów nie udało mi się rozładować ani jednego z nich. No i tutaj słuchajcie, osobiście uważam, że jak za 137 zł z dwoma akumulatorami jest to jedno z najbardziej opłacalnych chińskich elektronarzędzi, jakie dotychczas testowaliśmy. A przy tym jakość i osiągi tej wkrętarki, jak na taką cenę, są naprawdę ok. Ostatnim narzędziem, jakie na dzisiaj mamy, jest to klucz udarowy też od DrillPro i tu za 181 zł otrzymujemy również dwa akumulatory, ale słuchajcie, to już są dwa te większe akumulatory, więc również ten zestaw jest bardzo opłacalny. Jeśli natomiast chodzi o sam klucz, to tutaj dużo wam powiedzieć nie mogę.
On po prostu działa. Koło w samochodzie bez większych problemów odkręcimy, nawet z zapieczoną śrubą od ostrza w kosiarce, której nie mogliśmy odkręcić kluczem płaskim, nasz klucz udarowy bez problemu sobie poradził. I to słuchajcie, bez zająknięcia. Potem, gdy go tym kluczem przykręciliśmy, ponownie kluczem płaskim nie mogliśmy go odkręcić. Także jest naprawdę bardzo dobrze. Niestety tej naprawy kosiarki wam tutaj nie nagrałem. Plusów urządzenia to fakt, że mamy tutaj standardowe mocowanie na klucze nasadowe, ale również do tego w środku jest czworokątny otwór nabity, więc teoretycznie możemy z tego korzystać jako z wkrętarki, ale trzeba pamiętać, że udaru w tym urządzeniu nie da się w żaden sposób wyłączyć. No i cóż, to już wszystkie elektronarzędzia, które na dzisiaj dla Was miałem. Wszystkie z nich macie dostępne na stronie łowcychin.pl. Łowcy Chin specjalnie utworzyli zakładkę na swojej stronie, w której znajdują się wszystkie produkty, które dla Was testowałem. Także link do tej strony również zostawiam Wam w opisie i gdybyście szukali jakiegoś produktu, który dla Was testowałem, to na pewno tam się on znajdzie. Cóż, mam nadzieję, że dzisiejsze elektronarzędzia się Wam spodobały. Jeśli chcecie więcej takich filmów właśnie z chińskimi elektronarzędziami, koniecznie dawajcie znać łapką w górę, bo ja już mam pomysł na kolejny odcinek z elektronarzędziami dla Was. Aby ich nie przegapić, suba również możecie zostawić. A na dziś ja już nie przedłużam, żegnam się z Wami, no i narka.